Nie sprawdza się w kąpieli. Za to masło w promocji sprawdza.
Hejka! Dzisiaj wam pokażę akurat, jak zdobyć Super Sonika w Sonic the Hedgehog.
Masło nie sprawdza się w kąpieli. Za to masło w promocji sprawdza. Masło nie sprawdza się w kąpieli.
Czyli
Za to masło w promocji sprawdza.
po pierwsze klikamy No Save Mode, potem musimy wybrać Sonika i kliknąć logo Sega. Mamy taki dźwięk i musimy przygotować dwa palce. Uwaga. Oj, nie udało mi się. Ale spoczko to nie jest...
Kolorowy Black Weeks w MediaMarkt. Odkryj najlepsze okazje roku.
Ale nie udało mi się, ale to nic, bo każdy może mieć jakieś pomyłki. Klikamy No Save Mode i Sonika. Dobra, klikamy w końcu logo Sega. Sega. Ale jednak chyba trzeba odwrotnie też, bo tak jeszcze robiłem. Tu, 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 tu. O! I przenosimy się do takiego edytorka i musimy wpisać kod 4, 1, 2, 6. Musimy sobie polecieć do dowolnego poziomu. Najlepiej do Mystical Zone, tu, bo tam mamy ukryte przejście. I musimy zebrać minimum 50 takich ringów. Jak widzicie, mam ich dopiero 8, a potrzebuję ich gdzieś 50. Więc uważam, żeby ringi mi się nie straciły. Ojej! Pyk. O nie, to ten wąż! O nie, o nie, to te najgorsze potworki. Cierpię. Okej, idziemy sobie tutaj. Okej, mamy ringi. Jak mi się nie uda, to spróbuję w Hidden Palace. Okej, zdobyte, zdobyte. Okej, i uwaga! Lecimy, lecimy, lecimy. I lecimy.
Uwaga. Spadamy w to miejsce. Hidden Palace Shop. To jest bardzo fajne miejsce. Spróbuję tutaj zdobyć 50 takich pieniążków i wam teraz pokażę, jak zdobyć tego Super Sonica. Okej, idziemy sobie tutaj. Teraz łapiemy wszystkie ringi, które znajdziemy. Dobrze, mamy ich już 36. Idziemy sobie po kolejnego ringu, bo kolejne 10 ringów. Jak widzicie, mamy już ich 49. Uwaga, wskakuję na to. Akurat, żeby wam jeszcze tego nie pokazywać, sobie zrobię takie coś. O, biorę kolejne ringi tak, żeby było ich 70. Ok, mamy 70 ringów i patrzcie, skoczymy. Nie udało się, musimy skoczyć jeszcze raz skoczyć. Pyk i pyk! Mamy Hyper, a inaczej Super Sonica. Hyper Sonic jest B, więc nie denerwujcie się, ale chociaż mamy Super Sonica. Sonic the Hedgehog. Mamy też drugi sposób, ale go mogę pokazać. Później wam pokażę taki drugi sposób, jak pokonam tego bossa. Ten boss jest pokonany w zależności, jak się gra Soniciem czy Super Soniciem.
Masło.
Drugi sposób to jest wpisanie kodu 1. A w sumie chciałem go pokazać, ale mówiłem, że wam chyba nie pokażę. Okej, teraz 9, 9, 2, 1, 1, 2 i 4. Potem lecimy sobie do dowolnego poziomu. Według mnie to jest That Egg. Tylko najpierw pokazał sobie na normalu tego bossa Mecha Sonic. On jest bardzo fajny i go przeszedłem. Ale całej gry to nie przeszedłem. Użyłem do tego cheatów.
Dobra, pokażę wam. Klikamy sobie rings, continue. I jestem takim ringiem. Tu mamy takie plusiki, minusiki. Musimy kliknąć raz plusik, drugi raz, trzeci raz, czwarty raz, piąty raz i szósty raz. Mamy taki komputer, który jest niespotykany w grze bez debug, przez debug mode. I musimy zrobić pyk, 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 kliknąć po prostu ten przycisk, który właśnie Rozbijamy komputerek.
Masło.
Super Sonic. A teraz wam pokażę, jak wygląda ta cała gra. Tutaj sobie po prostu tak stoimy, stoimy i musimy walczyć z tym mechem. A teraz musimy dogonić doktora Eggmana. Biegniemy, biegniemy za nim. Jako że Super Sonic jest nieśmiertelny i wyżej skacze, to mogę sobie pokonać tego bossa na łatwo. Pokonam sobie tego bossa na skróty. Pyk. Rozbijam go. I tak sobie uciekamy, uciekamy. I mamy taką scenkę, gdzie są takie wspomnienia. Tutaj widać, że mają takie króliczki, Tailsa, ptaszki. I sobie tak patrzą, ten przypomina z tego z... Ten kurczak przypomina mi tego takiego kurczaka z Adventure the Sonic the Hedgehog. Mamy jeszcze Tailsa tutaj, który tak patrzy na takiego ptaszka i jego samolot, który się nazywa Tornado, już działa. Jak to widzieliśmy w Wing Fortress. Tak samo mamy animację, jak Super Sonic spada. A nie normalny Sonic. Tu mamy sobie animację. Mamy takie dwa zakończenia. Właśnie to jest to drugie zakończenie. Nie, to jest to chyba pierwsze. To jest chyba to właściwe zakończenie. Tak, to jest to właściwe. Nie, nie właściwe. Ale chociaż mają zmienione postacie. Dobra, i tak wygląda to gra.
Kolorowy Black Weeks w MediaMarkt.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
Odkryj najlepsze okazje roku.